Szczęść Boże. Dzień dobry.
Szczęść
Szczęść Boże, dzień dobry.
Witamy Was po miesiącu. Wprawdzie w takim samym gronie.
A my po 3 minutach.
<laughs> Międzypokoleniówka, jak widać, z naszym gościem, panią Katarzyną Ciesielską. Ciąg dalszy nastąpi.
Czy jesteśmy nadal w zakładzie pogrzebowym? Ostatnia posługa w Świdnicy u moich zaprzyjaźnionych kolegów i koleżanek, czyli koleżanki i kolegi ze szkoły podstawowej, czyli Oli i Tomka, więc pozdrawiamy Was serdecznie.
No dobrze mieć takie zaprzyjaźnione koleżanki tak w takim zakładzie pogrzebowym. Tak, ona bardzo się cieszy z tego tematu. Ja trochę jestem <laughs> ja trochę zestresowana jestem, bo mi bliżej niż dalej, ale już.
Ja się cieszę, bo ja lubię ten temat po prostu. Oj tam, to nigdy nie wiadomo. To nigdy nie wiadomo.
Ale staram się przyjąć do siebie i sama siebie zrozumieć, że to jest jednak fajny temat, o którym będziemy rozmawiać i najważniejsze rzeczy pani Kasia nam powie albo odpowie.
W zasadzie zaczęłyśmy mówić już pod koniec poprzedniego odcinka, czyli będzie to odcinek Międzypokoleniówka o przygotowaniu własnego pogrzebu, bo też Pani oprócz tego, że mamy te techniczne przygotowanie, to podejmuje Pani tych ludzi i rozmawia o tym, jak ten pogrzeb ma wyglądać.
Mhm. Tak.
I z czym jest największe zderzenie, jak ludzie ze sobą nie rozmawiają wcześniej i tworzą temat tabu z pogrzebu własnego?
No właśnie, na którym cmentarzu i przede wszystkim, czy pogrzeb tradycyjny, czy kremacja.
Mhm.
I tu właśnie ten brak rozmów pojawia się największy problem właśnie w tym momencie, dlatego że na przykład mama chciała zostać pochowana w grobie rodzinnym. Technicznie do grobu rodzinnego można dochować tylko po kremacji. I wtedy jest ta zagwozdka, ale my nigdy nie rozmawialiśmy, my nigdy nie zapytaliśmy, nigdy nie powiedziała, więc
I nie ma to wtedy takiego prostego zrozumienia, prawda, przy załatwieniu.
dokładnie, jest to zastanawianie, jest to konsultacja z całą rodziną, a to jest tak niewiele.
Tak.
Porozmawiać, zapytać się.
Tak. Żeby wiedzieć.
To wcale to, że rozmawiamy w rodzinie o tym, nie oznacza, że już się do tego szykujemy, tak? Po prostu uświadamiamy siebie i dajemy tą możliwość, żeby w przypadku, nie daj Boże, takiej sytuacji rodzina nas pochowała tak, jakbyśmy tego sobie życzyli.
No bo nie ma złego czasu na tę rozmowę, ponieważ nigdy nie wiadomo, kto pierwszy umrze, kiedy umrze, czy jutro umrze, czy za 50 lat. Nie wiemy tego. Nie wiemy.
A każdego z nas to czeka.
Tak.
Mhm.
To znaczy, ja miałam taką sytuację, słuchajcie, zupełnie nie z rodziny. Miałam taką zaprzyjaźnioną babcię, taką przyszywaną, która rozmawiała ze mną o wszystkim.
Moją babcię przyszywaną.
O tym, o czym ma być ubrana i nawet mówi, ha, wiesz co, Haneczka, ja kupiłam sobie takie coś, nie wiem jak to się nazywa, takie coś na...
Mantylkę.
Tak, tak.
Mantylkę.
I mówi, wiesz, jak umrę, to żebyś wiedziała, że takie coś mam.
Mhm.
No i faktycznie przyszedł ten moment śmierci, rodzina się zebrała, zadzwonili po mnie I przyszłam i mówię do córki, ale musisz poszukać takiego czegoś. Ja mówię na głowę, bo tak sobie babcia życzyła. No i już nie było problemu. Miałyśmy rzeczy uszykowane, na spokojnie, na spokojnie, ubrałyśmy babcię.
Mhm.
Babcia nawet się dała ubrać. Mówiłam do niej i ona po prostu chyba mi pomogła w tym. No i później oczywiście modlitwa i przekazanie.
A ja mam karton. Ja mam karton, na którym jest kartka przyklejona, jak ktoś tylko otwiera szafę, żeby widział, jest napisane sukienka do trumny.
No ja urnę tutaj też mam wybraną.
A ona się ze mnie śmieje, bo ja właśnie tak zmieniam, bo nie wiem, jaka bym <laughs> chciała być, czy ładnie, czy kolorowo. Najpierw miałam żółtą, teraz mam w kwiaty. <laughs>
No tak, zmienię. Ale jeszcze cały czas się zastanawiasz, czy ta żółta jednak.
Tak.
Ja mam dwie do wyboru, jedną jak nie przytyję, a drugą jak przytyję. Więc ewentualnie, wiecie, to też jest moim zdaniem, nie wiem jak Pani ma większe doświadczenie, o milion razy większe ode mnie, ale moim zdaniem to jest też nawet ta rozmowa później, gdy odchodzi ta osoba bliska, obojętnie kto pierwszy odchodzi, ona pomaga też i duchowo przejść przez ten moment tego
Myślę, że tak.
Tak.
rozstania. To, że można pożartować z własnego pogrzebu, zaplanować go, powiedzieć, w co chce być ubrana, jak chce być umalowana na przykład.
Tak, moja przyjaciółka Ala wie, że jak umrę, to mam je pomalować i mam jej uśmiech zrobić, żeby nie była smutna.
Mhm.
<laughs>
Więc to są takie te kwestie, które warto poruszyć, ale ja tutaj mam 100 pytań do. Czyli mogę sobie wcześniej na przykład zaplanować, że ja bym chciała to, co Pani wspomniała, być pochowana tu i tu i jeszcze wcześniej to sprawdzić, żeby się nie okazało później, że jest kłopot, tak jak z tą osobą.
Dokładnie tak.
I to gdzie mam przyjść i zapytać?
Najlepiej do administracji cmentarza, jeżeli chodziłoby o grób już istniejący, tak?
Mhm.
Czyli na przykład dochowanie do dziadków, pradziadków, no to do administracji cmentarza uregulować te sprawy takie opłat, czy wszystko jest w porządku.
Mhm. Mhm.
Jeżeli członkowie rodziny się zgadzają, to jak najbardziej można sobie zastrzec, że chcę być pochowana w tym i w tym grobie.
Mhm.
Ale teraz, jeżeli do grobu rodzinnego, to muszę być skremowana, tak?
Nie zawsze pewnie.
Nie zawsze.
Nie zawsze. Aha, myślałam, że to jest...
Zależy, ile miejsca zostało.
Ojej.
Takie rzeczy przeważnie sprawdzamy od razu właśnie, jak to od
Przesuniemy.
Mhm.
strony technicznej wygląda.
Mhm. Ale na przykład jak ja bym dzisiaj, bo macie same tutaj akurat na stanie brązowe trumny, mi się marzy biała trumna, a mówią, że białe trumny tylko dla dzieci są produkowane, więc ja na przykład mogę, mając te 45 lat, przyjść do Was i powiedzieć, a pewnie będziecie mnie chować w Świdnicy, czy ja mogę sobie teraz zamówić trumnę i ją przymierzyć, żeby ona była dla mnie dobra i niech ona sobie czeka, ja sobie za nią zapłacę?
Oczywiście.
Naprawdę? Mogę tak zrobić?
Oczywiście, że tak.
I ta biała trumna przez te lata to będzie żółta. <laughs>
Musi być dobra tkanina w środku. Na pewno będzie...
Ale ty mówiłaś jeszcze, że chciałaś taką odkrywaną w połowie.
A tak, bo czy w ogóle takie są w Polsce, czy tylko w amerykańskich filmach, żeby było to wieko takie lżejsze, czyli żeby była połówka. Połówka górna i połówka dolna.
Są, również mamy takie w sprzedaży.
I one są strasznie drogie?
Są troszeczkę droższe, ale nie jest to aż na tyle.
Że może człowiek normalnie.
Że można.
Tak, tak.
Z koronkami.
I teraz wszystkie trumny się zakręca? Czy są takie, że można ich nie zakręcać?
Wszystkie się zakręca.
Wszystkie.
Mhm.
A jest taki wymóg, że trzeba zakręcać?
Przepisowo?
Jak ja bym na przykład nie chciała, żeby mi tam zakręcili.
Myślę, że to jest też ze względów bezpieczeństwa podczas pochówku, podczas konduktu.
Mhm.
Ale później mogą odkręcić.
To myślę, że jak już jest ciało, jak już trumna jest w grobie, to tak, to myślę, że nie
Żeby można było wyjść ze środka.
Bo ja się boję.
ma problemu, żeby odkręcić.
Albo nie jesteśmy jedyne, które mają takie poczucie. Zresztą wielu przy ekshumacjach jest wiele takich sytuacji, że tam gdzieś ktoś jednak się obudził. Bywają takie sytuacje i żeby była ta możliwość wybicia trumny góry. Da się?
No to chyba tylko jak nie zasypiemy
Jak się zaplanuje?
No właśnie.
ziemią, no bo tak.
Jak się zaplanuje.
To tylko w takich pieczarach, w takich domach.
Dobrze, ja mam w takich domach jak ma dziadek.
Jak moim dziadek, tak.
Ewentualnie w grobowcu, tak?
W grobowcu.
No ale w mogile ziemnej byłoby to ciężkie, no bo jednak
Tak, tak.
Ale w ogóle buduje się jeszcze grobowce?
ziemia... Oczywiście.
Hurra, dobra. To pamiętajcie, ja chcę grobowiec. Ja chcę grobowiec, ja nie chcę do ziemi, ja
Ale mamy grobowiec, tylko trzeba pojechać daleko.
mam traumę po moim pradziadku i po prostu ja chcę do grobowca.
Ty masz dużo po tym pradziadku.
Ja mam bardzo dużo po pradziadku. I co tutaj mam jeszcze, że ubranie mogę zaplanować, a czy mogę sobie zaplanować i tylko nie wiem, komu to zostawić, czy rodzinie, czy komuś innemu. Jak ma wyglądać mój pogrzeb? Czy to
Od początku do końca?
To znaczy jak...
od początku do końca? Mhm.
Myślę, że tak. No, rodzinie to jak najbardziej, ale żeby tak przyjść do nas i zrobić takie oświadczenie, tak?
Mhm. Karteczkę, takie oświadczenie.
Taką
Mhm.
Tak.
informację, no to myślę, że tak, że też nie ma problemu.
A klepsydrę można sobie zaprojektować?
Wcześniej?
Tak.
A musi być biało-czarna?
Na przykład kolorową?
Możemy zrobić kolorową. Możemy wstawić zdjęcie, możemy wstawić cytat, napisać co sobie tylko
Mhm.
Znaczy, bo mi się marzy od lat klepsydra, żeby nie były czarne napisy, tylko w takim kolorze pomiędzy różem a fioletem i z brokatem.
zażyczymy.
To nie jest żart, to nie jest żart, żeby była jasność, po prostu taka klepsydra mi się marzy.
No byłoby to na pewno coś wyjątkowego i niespotykanego, ale myślę, że da się zrobić.
Czy ja mam tu jeszcze tak?
No widzisz?
Tak, bo to było następne. A, i na przykład, czy mogę też zaplanować sobie swoją stypę? Bo mi się marzy tak, żeby to nie było tak, że ktoś wybiera osoby, które przychodzą, tylko żeby każdy, kto chce, mógł przyjść, miał możliwość, ale też, żeby rodziny nie obciążać kosztami, to żeby to była może Obawiam się hejtu po tym odcinku w moją stronę, ale żeby to była impreza składkowa, czyli chcesz przyjść, powspominać mnie, przynieść, co umiesz zrobić, a jak nie umiesz, to kup coś do picia, czy jakieś ciastka, chipsy, znaleźć lokal, który obsłuży to po prostu, czyli pozbiera od tych ludzi i ci, którzy chcą, którzy się ze mną dobrze czuli i chcą mnie powspominać, też by mogli sobie być.
Miał możliwość taką. Mhm. Nie, dlaczego? Mhm. A powiem Ci, że to jest bardzo fajny pomysł.
Tak?
Tak, mi się to podoba.
Żeby nie wybierać, tak?
Bo to każdy, kto... Tak, ja właśnie tak myślałam, żeby po prostu po ceremonii pogrzebowej, po wszystkim, ktoś za mnie wybrał lokal i zapraszam wszystkich, kto ma życzenie powspominać o mnie, tak? I nie musi to być obiad, bo na przykład nie uważam. Może być to kawa, ciastko i po prostu powiedzieć, zapraszam wszystkich, kto ma życzenie na ciastko i na kawę. Myślę, że tak by było fajnie i wtedy nikt się nie czuje taki poniżony, taki tak, tak.
Lepszy, gorszy. Mhm.
I kto ma naprawdę życzenie, bo czasami ta obca osoba jest ci bardziej przyjazna niż wydaje ci się.
Ale zdarzają się w ogóle jakieś takie wyjątkowe prośby od rodziny, że na przykład mama, tato czy ktoś tam bliski tak wyjątkowo inaczej chciał i prosi, żeby to wpisać w klepsydrę, czy żeby to zorganizować jakoś inaczej.
Coś, co się zapisało w pamięci, nie taki...
Mieliśmy takie sytuacje, na przykład były prośby na klepsydrę, żeby żałobnicy nie przynosili kwiatów, tylko że będzie wystawiona, dajmy, puszka jakiejś fundacji bądź jakiegoś
Mhm. Mhm.
Mhm, mhm.
schroniska czy czegoś i wtedy zamiast kwiatów po prostu jest prośba o to, żeby wspomóc tą fundację, tak.
Kogoś tam. Mhm. No też fajnie.
Odnośnie tego, żeby nie składać kondolencji, również były prośby, więc tutaj myślę, że takie zaproszenie na klepsydrze jak najbardziej też.
Mhm. A na przykład taka prośba, żeby nie przychodzić na czarno?
Mhm.
Zdarzała się?
Osobiście nie spotkałam się z tym, ale myślę, że również zostałaby
Mhm.
A ja się spotkałam właśnie, tak, tak, jak dziewczynka zmarła, to już dawno było
uszanowana. Tak? Mhm.
Mhm.
i rodzice sobie zażyczyli właśnie w błękicie.
Mhm.
I w bieli.
Bo tak się przyjęło, że zawsze ten czarny, czarny, ale pamiętajmy o tym, że żałobę nosi się w sercu.
Mhm. Dokładnie.
Tak.
I nie ma znaczenia, czy będziemy na czarno ubrani, czy nie.
Ale kiedyś, <laughs> właśnie chciałam powiedzieć.
A czarny ale powiem Wam, bo akurat naukowo nad tym pracuję, że czarny kolor na pogrzebach dopiero od XVIII wieku. Wcześniej kolorem pogrzebowym był kolor biały i tak się ubierano na pogrzeby.
Tak, białym, nie? Takim,
Dlatego my dzisiaj jesteśmy w miksie czarno-białym, żeby widzieć, jak tradycja przechodziła od jednego do drugiego,
ale niechcący.
ale ja marzę o tym i nie wiem, czy to zostanie uszanowane, żeby na moim pogrzebie było jak na łące. Czyli żeby było tak dużo kolorów, jak jest na łące, poza czarnym. Właśnie, żeby czarnego nie było.
No, też możesz sobie tak zażyczyć.
Oprawa kwiatów to je bardzo dużo robi.
No.
Mhm.
Tak, tak, żeby było po prostu jak na łące i żeby ludzie byli ubrani jak na łące, jak kwiaty, prawda?
I każdy z bukietem.
Żeby byli, nie muszą być, bo po co z bukietem?
No takim z łąki.
Ja mam wszystko zaplanowane, ja nie chcę kwiatów, ja bym chciała, żeby każdy przyjął w mojej intencji komunię świętą. I bez kwiatków poproszę.
Oj, to
A nie, mamusia, ja też w rozpisce swojej, bo wie Pani, bo ja mam swoją rozpiskę pogrzebową, Augustyn ma ją schowaną. Pozdrawiam Cię, Guciku.
Tak, oni mnie kiedyś wykończą.
I tam jest napisane, że ma być spowiedź przed i kto się jeszcze nie zdążył wyspowiadać, to ma się wyspowiadać, a kto nie może, bo na przykład żyje w jakimś związku niesakramentalnym, to mają księża wytłumaczyć, co może zrobić. I dopiero mogą zacząć pogrzeb. I jeszcze powiedziałam, że musi być msza święta przed pogrzebem. Zaraz, nie, że osobno msza święta w kościele, a później pogrzeb, bo będę straszyła po nocach.
Nie, bo to jest dziwne, ale mi się to też nie podoba. Ale ja naprawdę tylko w Świdnicy spotkałam takie, że idź, ale
Też we Wrocławiu mówili czasem, że też tak bywa, że to jest techniczny kłopot, ale ja mówię publicznie, jak ktoś mi zorganizuje osobno po mszę świętą i pochówek osobno, to będę straszyć po nocach. Znaczy może nie będę straszyć po nocach, bo nie wiem, czy Pan Jezus mi pozwoli, ale bardzo bym nie chciała.
nie, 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 ale jest to niefajne, właśnie mi się to nie podoba.
Dobra. Haneczko, no każdy ma jakieś swoje zdanie, więc
U nas w Świdnicy odbywają się pochówki z mszą na cmentarzu, więc
no i super, fantastycznie.
nie jest to problemem.
A czy jest coś jeszcze, na co nie wpadłam, co mogę jeszcze przygotować, żeby rodzinie czy tym najbliższym, którzy będą mnie chować, jeszcze zaplanować? Coś, co mi nie przyszło do głowy w tych pytaniach?
W momencie, kiedy nie mamy nikogo bliskiego, do kogo moglibyśmy zostać dochowani, no to na pewno fajnie jest wykupić sobie miejsce na cmentarzu.
Mhm. O.
Tak. Jeżeli ktoś na przykład martwi się tym, że nie będzie miał kto go odwiedzać na cmentarzu, dbać o pomnik, wiadomo, to się wiąże z porządkami, tak, nowymi zniczami, kwiatami, wydatkami, no to są od tego kolumbaria.
Mhm. Jasne.
Można wykupić sobie niszę w kolumbarium, wtedy po pochówku urna jest schowana właśnie w niszy i
Mhm.
Mhm.
to tak naprawdę nie wymaga tego, żeby ktoś przychodził, dbał, bo to są stojące takie.
Tak, tak. Tak jak u nas jest tutaj.
I jak najbardziej to nie jest problem. Chociaż my mamy oczywiście jeszcze taką usługę, w której pomagamy rodzinie dbać o grób.
Mhm.
Świadczymy usługi właśnie nawet po pochówku. Można z nami nawiązać współpracę odnośnie opieki nad grobem. Wtedy w imieniu rodziny
Mhm.
Mhm.
dbamy o grób, więc można nawet sobie takie coś właśnie wykupić.
Znaczy są opłaty, tak? Wcześniej po prostu.
Tak.
Mhm.
Mhm.
Na zwykłym miejscu można pomnik postawić, który tak, żeby odciążyć rodzinę już z tych kosztów. Tak jak Pani mówiła, wybrać sobie urnę, wybrać sobie trumnę, zaplanować właśnie kwiaty. Czy to ma być ksiądz, czy mistrz ceremonii. Myślę, że wszystko tak.
Po prostu zaplanować sobie można.
I tak na wszelki wypadek, żeby rodzina uszanowała, to na przykład przyjechać takie oświadczenie u Państwa, zostawić, niech czeka.
Taki,
Tak, gdyby ktoś miał takie obawy, że rodzina może coś zmienić pod siebie, to jak najbardziej można u nas takie oświadczenie wypisać.
widzisz, zaplanowany?
Jeszcze muszę miejsce znaleźć.
No pani to już tak widzę konkretnie ma wszystko zaplanowane.
A to jest owoc, to tak Wam też powiem i Panią tutaj, że to jest owoc rekolekcji ignacjańskich w 2013 roku i tak mi się spodobało wtedy planowanie swojego pogrzebu, bo nas ojciec wysłał na cmentarz, żebyśmy przemyśleli sens życia.
Przemyślane.
Ja wróciłam, napisałam pierwszą mowę pogrzebową swoją, już ją zmieniłam do tej pory oczywiście, bo to człowiek wyrasta cały czas i dorasta, ale wtedy napisałam i tak mi się spodobało takie planowanie swojego pogrzebu, włącznie z tym, że zamówiłam zespół. Pozdrawiam zespół Guadalupe z Lublina. Zamówiłam, ułożyłam pieśni do liturgii, żeby było tak, jak ja to widzę i tak sobie czasem nawet wyobrażam, jak ci ludzie będą reagować, a to już jest wariactwo.
A powiedz mi, czy ja bym tak chciała różne rzeczy, ale ja bym chciała to widzieć na przykład, tak? Ale myślę, że już nie zobaczę.
A to już załatw z Panem Jezusem. Załatw z Panem Jezusem może da się zobaczyć, wiesz, to już to jest wiedza, której ani ja nie mam, ani pani Kasia nie ma, wiesz, to już
A wtedy moja złośliwość by wyszła. <laughs>
Kto wie, może jesteśmy i siedzimy w pierwszym rzędzie.
musisz... Nie wiemy tego.
No nie
Dokładnie.
Nie wiemy tego, czy mamy wgląd w tę sytuację.
wiemy, nie wiemy. Ale tak bym sobie życzyła, tak bym sobie marzyła właśnie, żeby zobaczyć. Nie powiem Wam po co.
To już...
<laughs>
To nie mów, bo to może być kompromitujące, nie mów tego. Ale myślę, że to jest już prośba do Pana Jezusa, nie do nas. My nie jesteśmy temu władne, nikt inny nie jest temu władny.
No tak, ja tylko zdaję sobie z tego sprawę, ale po prostu takie mam marzenie.
Więc no to proście, a będzie Wam dane, wiesz.
No i w takim miejscu jesteśmy i z takiego miejsca będziemy kończyć nasz odcinek.
Tu
Tak, Patrycjo?
tak, będziemy kończyć. Bardzo Pani dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Tak.
Was prosimy o komentarze, o pytania.
Ja również bardzo dziękuję.
Prosimy nie hejtować, bo ja wiem, że moje podejście nie każdemu się podoba, ale
No to co, ale jak komuś się nie podoba, to nie musi oglądać i
to nie musi hejtować, nie musi oglądać, tak. Ale Pani Kasiu, mamy takie pytanie, czy jeżeli się okaże, że pojawi się milion kolejnych pytań pod tym odcinkiem, to następnym razem będziemy tutaj to...
Oczywiście zapraszam. Chętnie odpowiem, jeżeli będą jeszcze jakieś pytania.
ubierzemy się wtedy na kolorowo.
Tak. Dobrze. To bardzo dziękujemy, pozdrawiamy
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Was, dobrego spędzania czasu listopadowego.
Przemyślenia.
Tak, że życie jest jedno.
Tak, i nie wolno go niszczyć. Do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.
Do zobaczenia.
Pa.